Witam w kolejnym odcinku Surviving Mars. 55, no ładnie nam tu polimery, ale nie zużywamy polimerów na ulepszenie turbin, bo mimo że minus 25, ale mamy dwa akumulatory.
I'm Panam Askalen, and you're listening to Mars Official Radio. Soon, this planet will require the same social institutions that are required on Earth.
Może starczy do rana, może nie. Na szczęście nocne zmiany.
Resources are low.
Hospitals, retirement homes, and of course, schools. As a trained educator, I believe that Mars will need a custom educational system, more efficient and less time-consuming.
No jeszcze nie low, no 9 części masz. Dobra, lądują moi ludzie.
How do you think the system should be designed? Share your thoughts. Write us a letter. Listen to this.
Czy ci również przywieźli ze sobą jedzenie? Bo jeżeli nie, to musimy zbudować tu magazyn jedzenia.
New colonists have arrived.
Magazyn jedzenia. Skład żywności. O, bycie chudy byk z tym kablem, no. Dobra. Tu magazyn żywności. Do tego potrzebujemy magazyn polimerów i magazyn, no, mogłoby się tak nie wyłączać. Części maszyn. Okej. Uuu, ależ tu ludzi pracuje. O. A tego nie doczytałem. Ajajajajaj, niedobrze. Niedobrze, dwóch alkoholików mi tu przyjechało. No super. Wow. No i dlatego mówię, że no nie jest to gra prosta, ani nic z tych rzeczy. Plan mam taki, nie spadać poniżej 20 miliardów, ale to taki plan jest póki co. 13. Ile na ulepszenie polimerowe? 2. Dobra. Tak w ogóle to nie wiem, czy tych akumulatorów starcza na całą noc. Może być krucho. Więc myślę, że zbudujemy jeszcze turbinę wiatrową.
Tutaj na przykład. Tu i tak nic innego się nie zmieści. No, mamy dzień. Przydałoby się więcej dronów, nie? Ale jak to minus 22? <gasps> Uuu, no niedobrze. Wolniej. Kabel. Budowa. Nie. Budowa. Bo w ten sposób to my daleko nie zajedziemy. Zaraz będą problemy. A to jest fabryka części maszyn. Dobrze. Już myślałem, że przez przypadek zamówiłem fabrykę elektroniki, bo tak troszkę wygląda ta ikona. Ale do konserwacji potrzebne są części elektroniki, artykuły elektroniczne. Uuu. No, będę musiał je A dlaczego tu to jeszcze jest nierozebrane? Hello. Proszę mi to rozebrać. Można je rozebrać, ale jak? Orzesz! Nie można rozebrać i dlatego nie mogę rozebrać, bo jeszcze nie wymyśliłem, jak się rozbiera. No pięknie. Aha. Pomoc zewnętrzna. Żeby to przyspieszało badanie. Za 200 milionów. No dobra. Budynki badawcze? Mam jakieś budynki badawcze? A, mam!
O, przydałoby się więcej ludzi. <laughs> A tu brakuje prądu. No i proszę. A ci powolutku. Budujcie, budujcie. No halo. Już mamy plus 73, już nie brakuje prądu. Ale żeby mi się zdążyły przed nocą naładować baterie, byłoby super, ale chyba nie. Cementu jak lodu.
Sector scanned.
O, anomalia. Anomaliowóz, proszę bardzo. Zeskanuj.
Research complete.
Okej. Co my tu mamy? I na górę to daj. <laughs> Tak, protokół rozbiórki to potrzebna rzecz.
A colonist just snapped.
To niepokojące. Nie podoba mi się to.
Resources are low.
Ta. Rakieto, rakieto 7. No dobra, leć. Anuluj.
Anomaly found.
Co ja utracę niby? Aha, żywność. Jeszcze wyładowują żywność.
Our explorer just got into a pretty serious accident. The good news is, it's still in one piece.
O. Sond skanujących. Ajajajajaj, na. Ale co, straciłem? Gdzie mój dronowóz?
This is Mars Official Radio with Panna Masculine. I aim to please your musical needs.
Mobilna bazo, jedź tu. Może drony go naprawią. A w którym miejscu był ten zdesperowany? Tutaj mam moduł dowodzenia. Koloniści. Krishna. Ojojoj. Co można z nim zrobić? Geolog. No tak. On musi tu chyba pracować. Nie może pracować nigdzie chwilowo. No dobra, leć rakietą. Co z nim zrobić? Przydałoby się coś bardziej rozrywkowego. Nie wiem, czy mnie stać, bo on mieszka w tej kopule. Budowa. Edukacja. No, plac zabaw mu raczej nie pomoże. Czy mamy jakąś placówkę medyczną? Posterunek, kompleks kasyn. Aha. Szpitalik. Aha, psychiczne zdrowie mogą odzyskiwać. Proszę bardzo. To na wypadek, aha, gdyby mi się coś nie udało, to <laughs> z tym szpitalikiem. A tu mam jeszcze tryb fotograficzny. O. I to jest zrzut ekranu. Pędzą drony po betonie. O, mamy mnóstwo jedzenia. Przydałoby się, żeby ktoś to jedzenie przenosił. No tu co prawda jest jedzenie jeszcze przy sklepiku. Ale Zatrzymamy zmianę, przeszukamy kolonistów. Czy można go wysłać, jakiegoś kolonistę tutaj? Centrum dowodzenia. Ale gdzie jest specjalizacja? Filtry, filtry, filtry. Specjalizacja. Lekarz. Gustaw. I gdzie ten Gustaw mi tu pracuje? A, już tu pracuje. O, już tu dwóch pracuje. A, brak specjalizacji i lekarz. No, myślę, że to jest dobrze. Nie pomyślałem o tym za pierwszym razem, kiedy grałem. Dobra, tu nie ma ludzi. No trudno. Przylecą następni. W tym celu, żeby przylecieli następni, odbudujemy to coś i tyle.
Funding received.
<laughs> O, nowa anomalia.
Sector scanned.
Nowa... O. Już działa. <laughs> Eksplorator. Dobra. Eksplorator. Skanuj. Metale. No dobra, ale nie tak szybko, ponieważ co nagle to po diable. Jak stoimy z częściami maszyn? Niedobrze jeszcze. Mamy za mało pracowników. Fabryk na razie nie rozbudowujemy, tylko zamawiamy fabrykę, przepraszam, rakietę z ludźmi. W tym odcinku to wszystko. Będzie troszkę krótszy niż poprzedni, ale no cóż. No tak bywa. Do zobaczenia.